Mamy sześćdziesiątą ósmą minutę spotkania i goście zdobywają gola.
Rzucie wolnym. Uderzenie bezpośrednie, a może jakiś element zaskoczenia zostanie wprowadzony przez tego zawodnika. I podchodzi do piłki, uderza z całej siły i czy to zmyliło? Tak, to jest gol! jeden do zera dla Floty Świnoujście. Chyba tam był rykoszet, jeżeli się nie mylę. Ale musimy jeszcze zobaczyć to na powtórce. jeden do zera prowadzi Flota Świnoujście na wyjeździe. Wszystko zaczęło się właśnie od tego faulu. No i ten rzut wolny, który zdecydowanie uderzył gracz Floty. I tak chyba mieliśmy tutaj rykoszet, dlatego że zmylony był gracz, bramkarz drużyny.
Wychodzą na prowadzenie, a autorem trafienia z numerem dziesiątym Dominik Chomiński.
Muszą obejść się gracze Floty. Tutaj z numerem dziewiątym piłkę w środku pola przejmuje zawodnik Aaron Stasiak i biegnie do przodu z tą piłką. Podaje ją na środek idealnym podaniem i to jest dwa zero. Nie mogło być inaczej. Gracz z numerem jedenastym, czyli Hubert Turski, a asystę zalicza Aaron Stasiak. Mamy dwa do zera, Flota Pogoń.
czterdziesta ósma minuta, daleki wrzut z autu zawodników gości, piłka spada pod nogi Huberta Turskiego, który z trzeciego metra z najbliższej odległości pakuje piłkę do siatki i wyrównuje stan spotkania zaraz na początku drugiej części meczu.